Księżycowe bajki.
Zuza i magiczna podróż zabawek. Witajcie w świecie opowieści, gdzie wszystko jest możliwe. Czy masz swoją jedną, najukochańszą zabawkę na świecie? Taką, która jest najmiększa, najpiękniejsza i rozumie wszystkie twoje sekrety? A czy zdarzyło ci się kiedyś poczuć w serduszku takie dziwne, kłujące ukłucie, kiedy ktoś inny chciał się nią pobawić? To bardzo trudne uczucie. Nasza dzisiejsza historia opowiada właśnie o tym. O wielkiej przygodzie małej dziewczynki, która odkryła, że największą radość z posiadania skarbu daje nie jego pilnowanie, ale dzielenie się nim z przyjacielem. Ta dziewczynka to Zuza. Zuza, która miała najwspanialszą lalkę na świecie i bardzo, bardzo nie chciała się nią z nikim dzielić. Zapraszam was do wysłuchania jej opowieści. Posłuchajcie, jak Zuza nauczyła się, że zabawki, tak jak dzieci uwielbiają podróże i nowe przygody, a serce, które się dzieli, staje się dwa razy większe. A wszystko zaczęło się w pewien słoneczny dzień, kiedy do drzwi Zuzi zapukał jej najlepszy przyjaciel. W małym, przytulnym domku z dachem w kolorze dojrzałych malin i białymi okiennicami, które wyglądały, jakby mrugały do przechodniów, mieszkała sobie dziewczynka o imieniu Zuza. Zuza miała mnóstwo wspaniałych zabawek, które mieszkały razem z nią w jej pokoju na poddaszu. Miała wielkie drewniane pudło pełne kolorowych klocków, z których budowała najwyższe wieże i najdłuższe mosty. Miała czerwoną, błyszczącą wyścigówkę, która jeździła szybciej niż wiatr i potrafiła pokonać każdy dywanowy zakręt. Miała też całą rodzinę pluszowych misiów, mamę misiową, tatę misia i małego misia okruszka, które co wieczór zapraszała na uroczystą herbatkę z wody i ciasteczek z plasteliny. Ale spośród wszystkich tych wspaniałych skarbów jeden był absolutnie wyjątkowy. Najważniejszy, najukochańszy. Była to lalka o imieniu Pola. Pola nie była zwykłą lalką, którą można kupić w sklepie. Pola była magiczna. Miała włosy zrobione z mięciutkiej żółtej wełny, które Zuza uwielbiała czesać małym, zabawkowym grzebykiem i zaplatać w warkocze. Miała oczka jak dwa błyszczące niebieskie koraliki, które zdawały się patrzeć na Zuzę z miłością i zrozumieniem. A co najważniejsze, Pola nosiła przepiękną, tęczową sukienkę, którą uszyła dla niej babcia Zuzi. Każdy kolor na sukience przypominał Zuzi o czymś miłym. Żółty o słoneczku, niebieski o niebie, zielony o trawie, a czerwony o słodkich truskawkach. Pola była powierniczką wszystkich, nawet najmniejszych sekretów Zuzi. Wiedziała o tym, że Zuza boi się pająków, które mieszkają w kącie za szafą. Wiedziała, że Zuza nie lubi kaszy manny z grudkami. I wiedziała też, że Zuza marzy o tym, by kiedyś polecieć na księżyc i zjeść kawałek sera, z którego jest zrobiony.
Pola była częścią serduszka Zuzi, a Zuza była pewna, że ona jest częścią serduszka Poli. Pewnego słonecznego popołudnia, kiedy Zuza właśnie układała Polę do popołudniowej drzemki w pudełku po butach, które było jej eleganckim, królewskim łóżeczkiem, rozległ się wesoły dzwonek do drzwi. Dzyń, dzyń! To był Jaś, najlepszy przyjaciel Zuzi. Jaś był wesołym chłopcem z mnóstwem piegów na nosie, które wyglądały jak ziarenka maku, i uśmiechem, który nigdy nie znikał. Cześć, Zuziu. Przyszedłem się pobawić. Zawołał od progu, trzymając w ręku torbę ze swoimi ulubionymi autkami. Zuza bardzo się ucieszyła. Uwielbiała bawić się z Jasiem. Budowali razem z klocków fantastyczne miasta z drogami i mostami, a potem urządzali w nich wyścigi samochodowe po całym pokoju. Zaczęli się bawić. Najpierw zbudowali gigantyczny, wielopoziomowy garaż dla wszystkich autek Jasia. Potem urządzili wielkie przyjęcie urodzinowe dla misia Okruszka, na którym wszystkie zabawki śpiewały 100 lat i jadły tort z plasteliny. Ale po jakimś czasie, kiedy zabawa trochę ucichła, wzrok Jasia padł na Polę, która spała spokojnie w swoim łóżeczku, przykryta chusteczką. Och, Zuziu, jaka ona jest piękna, powiedział Jaś cichym, pełnym zachwytu głosem, podchodząc bliżej. Mogę ją na chwilę potrzymać? Tylko na jedną, malutką chwileczkę. Chciałbym zobaczyć jej tęczową sukienkę z bliska. W tym momencie w brzuszku Zuzi pojawiło się dziwne, nieprzyjemne uczucie. Było to jak mały, twardy kamyczek, który nagle zrobił się zimny i ostry. Serduszko, które przed chwilą biło radośnie i beztrosko, teraz zaczęło bić szybko i niespokojnie, jak spłoszony ptaszek. W jej głowie pojawił się mały, chciwy skrzat z haczykowatym nosem i zaciśniętymi piąstkami, który zaczął krzyczeć: Nie, to twoja lalka, tylko twoja. Nikt inny nie może jej dotykać. Schowaj ją, broń jej! Zuza podbiegła do łóżeczka, chwyciła Polę i mocno, kurczowo przytuliła ją do piersi. Nie, powiedziała krótko i stanowczo. Jej głosik, zwykle słodki jak miód, teraz był twardy i zimny jak lód. Jaś zamrugał, zdziwiony. Ale dlaczego? Będę bardzo, bardzo ostrożny. Obiecuję. Będę ją trzymał delikatnie jak małego motylka. Nie, bo nie, powtórzyła Zuza. Ona jest moja. Słowo moja zabrzmiało w pokoju bardzo głośno i nieprzyjemnie. Odbiło się od ścian i zawisło w powietrzu jak ciemna chmura. Jaś poczuł, jak robi mu się przykro. Jego wesoły uśmiech zniknął, a kąciki ust opadły w dół.
Ale ja chciałem się z nią tylko przywitać, powiedział cicho. Chciałem, żeby pojechała ze mną na małą przejażdżkę moją nową, czerwoną wyścigówką. Zobacz, ma nawet specjalne miejsce dla pasażera. Wyobrażenie Poli w samochodziku Jasia było dla Zuzi jeszcze gorsze. Pola była jej przyjaciółką, a nie jakąś tam pasażerką. To była zdrada. Nigdy w życiu! Krzyknęła Zuza. To moja lalka i ja się z tobą nie dzielę. Znajdź sobie inną zabawkę. Jaś poczuł, że łzy napływają mu do oczu i robią się gorące. Jego wesoły uśmiech zniknął, a na jego miejscu pojawił się grymas wielkiego smutku. Zuzi, mimo własnej złości, zrobiło się na sekundę dziwnie w serduszku, widząc smutną minę swojego najlepszego przyjaciela. Ale skrzat w jej głowie krzyczał zbyt głośno. Wcale nie jesteś miłą koleżanką, Zuziu, jesteś samolubna. Skoro tak, to ja już nie chcę się z tobą bawić. Wstał, powoli pozbierał swoje autka i poszedł do przedpokoju. Została sama w pokoju, mocno tuląc Polę. Przez chwilę czuła triumf. Obroniła swój skarb. Nikt go nie dotknie. Ale ten triumf trwał tylko sekundę. Był kruchy jak bańka mydlana. Zaraz potem do pokoju weszła wielka, szara i bardzo ciężka cisza. Pokój, który przed chwilą był pełen śmiechu, rozmów i dźwięku jeżdżących autek, teraz stał się pusty i smutny. Zuza spojrzała na garaż z klocków. Był taki duży i pusty bez autek Jasia. Spojrzała na misie. Siedziały smutno w kółeczku, jakby wciąż czekały na gościa, który już nie wróci. A potem spojrzała na Polę. Lalka była piękna jak zawsze, ale jej niebieskie oczka wydawały się jakieś smutne i pozbawione blasku. Kamyczek w brzuszku Zuzi wcale nie zniknął. Wręcz przeciwnie, zrobił się jeszcze większy i cięższy. To był kamyczek wstydu i samotności. Zuza usiadła na dywanie, przytuliła kolana i zaczęła cichutko płakać. W tej samej chwili do pokoju bezszelestnie weszła babcia. Babcia Zuzi była najmądrzejszą osobą na świecie. Miała okulary na czubku nosa, włosy białe jak mleko i zawsze pachniała ciastem drożdżowym i miłością. Usiadła na dywanie obok Zuzi, otoczyła ją ramieniem i przytuliła mocno, nic nie mówiąc. Czekała, aż mała burza łez trochę ucichnie i zamieni się w cichy, wiosenny deszczyk. Co się stało, mój wróbelku? Zapytała w końcu łagodnie, podając jej chusteczkę. Jaś się na mnie obraził i poszedł, załkała Zuza. Bo ja nie chciałam mu dać Poli.
Babcia spojrzała na lalkę, a potem na Zuzię. Rozumiem, powiedziała. Pola jest twoim największym skarbem i bałaś się, że coś się jej stanie, albo że Jaś polubi ją bardziej niż ciebie. To normalne, że chcemy chronić to, co kochamy. Słowa babci były jak ciepły kompres na serduszko Zuzi. Ale wciąż czuła się okropnie. Ale teraz Jaś mnie nie lubi, a w pokoju jest tak pusto i smutno, wyszeptała. Babcia westchnęła i pogłaskała Zuzę po głowie. Wiesz, Zuziu, z zabawkami jest trochę jak z ciasteczkami. Jedno ciasteczko zjedzone w samotności jest smaczne, ale ciasteczko, którym podzielisz się z przyjacielem, smakuje dwa razy lepiej, bo do jego smaku dochodzi jeszcze smak radości drugiej osoby. Ale mam pewien pomysł, a może nawet małą tajemnicę do opowiedzenia. Zuza pociągnęła nosem i spojrzała na babcię z ciekawością. Czy ty wiesz, Zuziu, o czym marzą zabawki, kiedy my śpimy? Zapytała tajemniczo babcia. Zuza pokręciła głową. Marzą o przygodach. Każda, nawet najmniejsza zabawka marzy o tym, by podróżować, poznawać nowych ludzi i uczyć się nowych zabaw. Czasem, kiedy jedna osoba bawi się nimi cały czas, robi im się trochę nudno. Marzą, żeby pójść w gości do innych rączek, żeby zobaczyć świat z innej perspektywy, żeby pojechać na wycieczkę nowym, czerwonym autkiem. Zuza pomyślała o Poli i o wyścigówce Jasia. Może Pola naprawdę chciała się przejechać. Proponuję, żebyśmy wysłały Polę na małą, magiczną podróż, kontynuowała babcia. Nie musisz jej oddawać na zawsze, tylko na chwilę. Wyślemy ją w gości do Jasia, a kiedy wróci, na pewno opowie ci o swoich wspaniałych przygodach. A ty będziesz mogła opowiedzieć jej, co robiłaś w tym czasie. Co ty na to? To był bardzo ciekawy pomysł. Wizja Poli jako podróżniczki była o wiele mniej straszna niż wizja oddania jej Jasiowi. Ale wciąż się wahała. Ale jak ona tam trafi? Zapytała. Och, ja mam swoje sposoby, mrugnęła babcia. Ty musisz tylko przygotować Polę do drogi. Musi mieć odpowiedni strój i prowiant na drogę, prawda? Może spakujesz jej mały plecaczek z zapasową sukienką i dasz jej buziaka na pożegnanie na szczęście? Zuza trochę niechętnie, ale z rosnącą ciekawością zgodziła się. Znalazła mały, płócienny woreczek, który stał się eleganckim plecaczkiem podróżnym Poli. Włożyła do niego drugą sukienkę w kwiatuszki i mały papierowy kwiatek, żeby Pola miała co wąchać w drodze. Potem mocno, najmocniej jak umiała, przytuliła Polę i dała jej całusa w wełniane czoło. Bądź grzeczna i wróć szybko.
Szepnęła. Z ciężkim sercem, ale i z odrobiną ekscytacji wręczyła lalkę babci. Babcia wzięła ją bardzo delikatnie, wyszła z pokoju i wróciła po kilku minutach z pustymi rękami. W pokoju znów zrobiło się cicho, ale tym razem nie była to ciężka, smutna cisza. To była cisza pełna oczekiwania i tajemnicy. A teraz, Zuziu, skoro nasza podróżniczka wyruszyła w świat, my musimy przygotować dla niej wielkie, uroczyste powitanie, powiedziała babcia. Co powiesz na upieczenie ciasteczek na jej cześć? Takich specjalnych, powitalnych ciasteczek. Przez następną godzinę Zuza i babcia piekły najpyszniejsze na świecie maślane ciasteczka. Zuza wałkowała ciasto, wykrawała foremkami kształty serduszek i gwiazdek, a potem ozdabiała je kolorowym lukrem. Zapach pieczenia wypełnił cały dom. Zuza była tak zajęta, że prawie zapomniała o Poli. Prawie. Kiedy ciasteczka stygły na parapecie, a ich zapach wypełniał cały dom, babcia spojrzała na Zuzię i powiedziała: Te powitalne ciasteczka wyglądają wspaniale. Ale wiesz, co sprawiłoby Poli największą radość po powrocie? Gdyby mogła zjeść je razem ze swoim nowym przyjacielem Jasiem. Może powinnyśmy zaprosić Jasia z powrotem, żeby razem z nami przywitał Polę? Zuza zawahała się tylko przez chwilę. Pomyślała o smutnej minie Jasia i poczuła, że bardzo za nim tęskni. Tak, babciu, to świetny pomysł. Razem z babcią zadzwoniły do Jasia. Zuza, trochę nieśmiało, ale bardzo odważnie powiedziała do słuchawki. Jasiu, przepraszam, upiekłam ciasteczka na powitanie Poli. Przyjdziesz nam pomóc ją przywitać? Chwilę później rozległ się dzwonek do drzwi. Dzyń, dzyń. Zuza sama pobiegła otworzyć. W drzwiach stał Jaś, a na jej rękach, bezpiecznie usadzona, siedziała Pola. W swojej tęczowej sukience wyglądała jak prawdziwa królowa wracająca z dalekiej podróży. Pola wróciła, zawołał Jaś, a jego uśmiech znowu był szeroki i pełen piegów. I przywiozła ci prezent. Jaś wręczył Zuzi mały, piękny, gładki kamyczek w kształcie serca, który znalazł w swoim ogródku. Zuza wzięła Polę w ramiona. Wydawało jej się, że lalka pachnie inaczej, trochę przygodą, a trochę Jasiem. Jak było na wycieczce? Zapytała ją szeptem. Było wspaniale, odpowiedział za nią Jaś. Pola jeździła moim najszybszym autem, a potem zwiedziła cały mój pokój i poznała moje dinozaury. Mówiła, że bardzo jej się podobało, ale już za tobą tęskniła. Zuza spojrzała na Jasia, a potem na Polę. Kamyczek w jej brzuszku dawno już zniknął. Zamiast niego było ciepło i radość. Jasiu, chcesz ciasteczko?
Zapytała, wskazując na talerz pełen pachnących wypieków. Upiekłam je specjalnie na powitanie Poli. Pewnie, ucieszył się Jaś. Usiedli razem na dywanie. Zuza trzymała Polę na kolanach. Jedli ciasteczka, a Jaś opowiadał o wszystkich przygodach, które przeżyła jego lalka. A potem Zuza opowiedziała Poli o tym, jak piekła dla niej ciasteczka. Okazało się, że radość z powrotu Poli i radość z dzielenia się ciasteczkami z Jasiem była o wiele, wiele większa niż radość z posiadania lalki tylko dla siebie. Była to radość podwójna, a może nawet potrójna. Wieczorem, gdy Zuza leżała już w łóżku, babcia usiadła obok niej. Babciu, szepnęła Zuza, tuląc mocno Polę. To był wspaniały dzień. Tak, kochanie. A wiesz, dlaczego był taki wspaniały? Bo Pola wróciła? Też. Ale przede wszystkim dlatego, że zobaczyłaś coś magicznego. Zobaczyłaś, że kiedy dzielisz się swoją radością, ona wcale się nie zmniejsza. Wręcz przeciwnie. Ona rośnie, bo dodaje się do niej radość twojego przyjaciela. Zuza zrozumiała. Dzielenie się nie oznaczało utraty. Oznaczało, że jej zabawki mogą przeżywać więcej przygód. A jej serduszko, zamiast się kurczyć ze strachu, może rosnąć i mieścić w sobie radość jej i jej przyjaciół. Każdy z nas ma swoje skarby, których nie chce oddać. To normalne, ale pamiętaj o magicznej podróży zabawek. Kiedy dzielisz się czymś z przyjacielem, nie tracisz tego. Dajesz temu tylko szansę na nową, wspaniałą przygodę. A kiedy ta rzecz do ciebie wróci, będzie jeszcze cenniejsza, bo przyniesie ze sobą opowieści i uśmiech kogoś, kogo lubisz. A to jest najpiękniejszy skarb na świecie.
Zasubskrybuj kanał Księżycowe Bajki.